Mateusz Kidawa, ratownictwo wodne, asekuracja.
Cieślińska Monika.
Kozubal Olaf.
To jest podstawa. Druga rzecz jest taka, podchodzimy, zawsze podchodzimy delikatnie od strony głowy, nie od tyłu, żeby po prostu, żeby pan się nie wystraszył. Zawsze podchodzimy od strony głowy i pytamy się, halo, słyszy mnie pan? Jeśli pan nie odpowiada, klękamy, sprawdzamy drogi oddechowe w ten sposób. Jedna ręka jest na czole, druga jest tu na podbródku. Patrzymy tak, czy oddycha. Zawsze możemy tak. Są trzy sposoby, żeby to wyczuć. Słuch, widok, no i ogólnie. Następnie, jeśli nie oddycha, a jest wyciągnięty z wody, robimy pięć wdechów, gdy jest topielcem. Normalnie robimy trzydzieści na dwa, ale gdy jest topielec, on potrzebuje pięć wdechów. No i następnie mamy środek klatki, mniej więcej tak, na krzyż. Zawsze nasadkiem nadgarstka. Zawsze muszą być kolana tak, żeby mieć pozycję stabilną. Następnie nasada nadgarstka, mniej więcej tu środek i lecimy trzydzieści. W ten sposób nie zginamy rąk, całe ciało pracuje i tak robimy trzydzieści na dwa.
Jak silnie muszą być to? Z całej naszej siły, czy...
Mniej więcej cała siła, ale też żeby to trzeba mieć takie wyczucie. Nie można tak na pewno tak po chamsku walić.
Poćwiczycie, poćwiczycie.
Poćwiczycie sobie, każdy zrobi. pięć wdechów, topielec trzydzieści na dwa. Jak osoba nie jest wyciągnięta z wody, też robimy trzydzieści na dwa cały czas. Więc co, zaczynamy?
Spada mi na głowę.
Dokładnie.
Halo, czy pan mnie słyszy? Bardzo proszę wezwać karetkę, bo pan nie oddycha. Tak, bo ja się napatrzyłam.
Najpierw sprawdzamy. Najpierw sprawdzamy, czy oddycha, potem dzwonimy po karetkę, ale bardzo, ale...
Ręce proste, kolanki będzie łatwiej. Troszeczkę lżej to
Zbudowca co
może być wolniej, musicie się bawić
Jedna ręka tu na czoło, w ten sposób, druga tak, nachylasz ucho tak, w ten sposób, tylko nie przygniatasz. Liczysz do dziesięciu i tak czujesz, czy tu ci coś dmucha, patrzysz, czy się klatka podnosi. Jeśli się nie podnosi, to znaczy, że nie oddycha.
Trudne, co? Nie? A jak będziesz tak robił pół godziny?
No, patrzysz na klatkę, jeszcze jeden.
Robił pół godziny?
Do przyjazdu karetki.
Albo i dłużej.
Jak można się skontaktować z ratownikami, czy to na plaży i czy na przykład przez stronę?
Mamy numer alarmowy tutaj.
sześćset jeden sto sto.
Dokładnie, jeśli nas nie ma na plaży, bo my jesteśmy od dziesiątej do osiemnastej, wtedy ktoś może zadzwonić do nas i przyjeżdżamy w najszybszym jak to może być momencie. A ogólnie jeśli jesteśmy na plaży, jest to od godziny dziesiątej do osiemnastej, można nas po prostu znaleźć na wieży.
Albo zawołać.
Gdy ratownicy są na wieży, zawsze jest flaga wywieszona.
Dobrze, Adrian, chciałeś spytać Rewalu. Po czym poznać, gdzie są?
Plaża strzeżona zaczyna się przede wszystkim, jest wieża ratownicza. Na wieży jest flaga, jest znak początek plaży strzeżonej i koniec plaży strzeżonej.
Jest znak.